Siemano widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w trening brainrotów. Jak widzicie, jestem tung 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 sahurem. Więc musimy trenować, żeby być lepszymi brainrotami. W ogóle tutaj nam strzałka pokazuje, że musimy iść do, podejść do tego jajka, ale zanim to zostawcie proszę subika z dzwoneczkiem oraz lajkacza. Będzie mi bardzo miło. Podejdźmy sobie do tego jajka. Co musimy tutaj zrobić? Yy, możemy otworzyć? Mamy jedno wygrane. Dostaliśmy na start, więc fajnie. Otwórzmy sobie jajko. Szafa sztung tung. O, rzadki. Mamy, mamy pecika. Super. Yy, kliknij, aby kontynuować. Dobra. Mamy. Yy, oj, on, dobra, on był nawet. Ile było na niego procent? Yy, dwadzieścia. Dobra. Nawet. Zawsze coś, nie? Yy, o, tutaj. Biegniemy na tej bieżni i dostajemy za to tę tutaj energię. Tę energię. Ogromne zadanie. Odbierz lub nie spełnić wszystkich wymagań. Graj przez jedną godzinę, wejdź do... Okej, okay, wykluj pięćdziesiąt jej. No to myślę, widzowie, że możliwe, że na tym odcinku jeszcze będziemy mieli tego pecika, chociaż nie wiem, zobaczymy. Prezentów na razie nie, dobra. Quest open another. Yy... Dobra, za chwilkę. Poćwiczyliśmy troszeczkę, widzowie. Teraz pójdźmy tutaj. Do... A, po kolejne jajko, dobra. Otwieramy jajko. Cappuccino assassino. Cappuccino ballerina. Ballerina cappuccina. Kapucynka tan tancerki. Dobra, nie wiem, czemu to się tak nazywa, ale dobra. Yy, czemu mam do tego podejść? Nie wiem czemu. Dobra, widzowie. Zbierz zadanie. Kom... Ukończono zadanie. Ok, teraz musimy zrobić wyścig. Widzowie, my jesteśmy mega szybcy. Serio, widzowie, nikt nie jest szybszy od nas. I mamy trzecie miejsce w ogóle. Yy... Nie, widzowie, my będziemy biec pięćdziesiąt lat. Nie ma bata, widzowie. Idziemy tutaj i ćwiczymy. W ogóle, widzowie, wejdźmy sobie w sklep i czy jest coś, na co nas stać. Nie mamy zbyt wielu robuxów, więc... Yy, więc za dużo sobie tutaj chyba nie pokupimy. No niestety, nic nie możemy kupić. O, możemy tu iść, dobra. Biegniemy. Od razu sobie masz dwadzieścia jeden. Jak się robi... Nie, nie, nie. Jak się robi rebirth? O, tu są rebirthy. Rebirth. Mamy rebirtha. Dobra. Nie, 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 nie chcę. Przestać?
Czekajcie, bo ja nie chcę. Nie chcę biegać. E, Okej. O, ciała. Czekajcie, bo co to było? Co to było? Ciała. A to są za tego, za tego, tego. Lodówka Camelo. Boneka Ambalabu. To jest Bombombini Gusini. Liri Larila słoń. Capibara Kokosini. Cappuccino zabójca. Kapucynka tancerki. Tralalelo tralala. A to już było, dobra. To tutaj jest brym brym patapim. Tutaj mamy tego, tego. E, długie, długie. Mamy szympanzini bananini. Bombardino krokodillo. Tripi tropi, tropa tripa. I jo, jockey, chicken, jockey. Dobra. E, biegamy. Biegamy sobie dalej. Zwierzaki. A możemy je założyć? Czekaj. Najlepsza? No i mamy. No i teraz mamy, no super. Pobiegajmy sobie tak chwilkę. Dobra, pobiegajmy sobie chwilkę na tych bieżniach, żebyśmy mieli więcej tych, tych, tych piorunów, co nie? O, za chwilkę możemy sobie iść tutaj, z treningu i tutaj możemy biegać. Dobra, no to ćwiczymy, widzowie. Widzowie, trochę pobiegałem i nabiłem sobie trzydzieści pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt tych siły, tego pioruna jakby, tej energii. I teraz możemy bez problemu pójść na wyścig. Jak na pół... Yy, czemu nie biegniemy? A, bo się wejść do wyścigu zaczynamy za... Okej. trzy, dwa, jeden. A, dobra. I wolno biegnie. Myślałem, że będzie szybciej biegł, no. W sumie mamy tyle tego, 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 tej energii. Myślałem, że szybko, że na luzie przebiegniemy już daleko. Co się dzieje, widzowie? Ja zacz... Nie. Nie, my tego nie przebiegniemy. Ja myślałem, że, to, że my mamy wystarczającą ilość, żeby przebiec daleko, no. Mi się wydaje, czy jesteśmy teraz szybsi? Jeszcze się nie rozpędziliśmy do trzydziestu pięciu tysięcy.
Dobra, przestańmy może biec. Eee, co teraz możemy zrobić? Darmowa nagroda? Okej, chcę. O, jednego przyjaciela musimy zaprosić. Dobra, na przykład tego. Dobra. No i co? Zaprosiłem. Znajomymi, aby pokazali się tutaj. Kurczę, to chyba... Ajajaj, myślałem, że... Nie, dobra, to musi, muszę po prostu dołączyć. Nie, dobra. Nie dostaniemy tego kapuczyna asasyna. A czy coś możemy tutaj dostać? Chyba nie. Chyba na razie właśnie nie. A, pobiegajmy jeszcze trochę. A, w sumie widzę, możemy zrobić rebirfa. Dobra, o, gotowe prezenty mamy. Hop, hop. Klejnot jakiś dostaliśmy. Mm, sklep. Coś tu mamy może, widzowie? Nie. O, zwycięstwo za darmo mamy do odebrania. O, super, to możemy teraz sobie pójść mm, tutaj, no. Możemy sobie kupić aż pięć tych jajek. Brum, brum, patapim. Niezwykły, ale chyba jest, ale nie jest chyba lepszy od tego Tung, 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 Sahura, tak, nie jest. Ale mimo wszystko fajnie, że mamy tego, nie? Kolejnego pecika. Mamy szafarz tung, tung. Kolejny szafarz. Kolejny szafarz. Dawajcie coś nowego. Jakiegoś nowego pecika. No niestety. Nie możemy już kupić niestety już nic. Odbierz. Co nie make a gold. Ale jak mamy zrobić golden peta? Gdzie? Gdzie mamy zrobić golden peta? O, tylko dziewięć Robux? Trippy Trop. I dobra, kupujemy to, widzowie. Będziemy mi- mamy starter pack tak jakby. Trippy Tropi. Legendarny on jest. Super, dobra, widzowie, mamy, super. Dobra, e, koło fortuny. Kręć. Jeżeli będziemy mieli tego pecika, to w ogóle będzie super.
Ziołowy eliksir? Dobra, w ogóle... Yy, ile... O panie! Ile to on, ile on ma? czterysta czterdzieści jeden. Eliksir zwycięstwa, eliksir szczęścia, eliksir uszkodzeń, elik... złoty cukierek ma jedną szansę na zamienienie z wybranego... Dobra. Może na razie po prostu... O, buty sportowe? Możemy kupić nerda. Dobra, kupmy nerda. Mamy nerda, okej. O, mamy, mamy, dobra. Yy, czekaj, ile teraz będziemy dostawać? Nie, ten pet... Ej, ten pet nie za dużo, za dużo nie daje. On jest jakby, nie? No jest za tego założony. Załóż najlepszy. Yy... Dobra, możemy sobie odebrać kolejny tego, prezent. Prezent otrzymałeś, okej. Możemy sobie, możemy sobie kupić na przykład jakiegoś nowego tego, tego? Nie, może, nie możemy jeszcze, ale jeszcze. Dobra, biegnijmy sobie na tym wyścigu. Dobra, biegniemy sobie znowu. Bo żebyśmy mogli tam tego, tego zrobić sobie. Dobra. Mm. Bo tutaj było coś takiego. O, czekajcie. O, P zwierzak. O, za darmo, chcę za darmo. Nie dostaliśmy. <gasps> Dostaliśmy! Bombardiro krokodyl. Ale pewnie on też nie będzie za, zbyt dużo dawał, myślę. Może. No sto pięć. Zawsze coś, nie? Przedmioty. Eliksir y, tymczasowo zwiększa wygrana o sto procent. Czekaj, co to jest? Y, eliksir obrażeń tymczasowo zwiększa zdobytą z treningu. No, szczęście tymczasem zwiększa szczęście, okej. Dobra, bierzemy.
Um, dobra, co tu możemy sobie wziąć jeszcze? Rebirfa weźmiemy kolejnego. Mamy pięć rebirfów już. O, wymiana. Zablokowane do momentu World dwa. Świat potrzebny. Aha, dobra, musimy... Raczej nie przejdziemy w dzisiejszym odcinku do kolejnego świata. Okej, możemy iść tu. Eee, dobra, za chwilkę możemy iść do następnego tego, na, do następnej bieżni. Szybko rebirfa zróbmy. O, darmowe prezenty jeszcze nie możemy. Um, no i co? Mamy... A za... poziomy? Są to jakieś poziomy tych petów, no to... Dobra, chodźmy sobie teraz, widzowie, yy, wyścig samochodowy. Naprawdę super, widzę, szybko biegniemy. Ale miny ma, ma ten tung, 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 sahur. Dobra, mamy pierwsza, pierwszego wina tutaj. O, co jest? A, bo się wyścig skończył. Kurczę, akurat mieliśmy zebrać. Okej, to biegniemy sobie. Wyprzedziłem kogoś? Nie, niestety nie. Może... Nie, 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 nie ma szans. Nie dogoni ich. No i rozpędzamy się, widzowie. Pierwsza wygrana. Biegniemy za chwilkę, będziemy biec najszybciej jak to możliwe. Już prawie będziemy przy następnych pucharkach. Następne pucharki zaraz dostaniemy. Dobra. No, jak mnie prześcignął? No długo jeszcze będziemy sobie tak chyba, widzowie, biec.
Jak my szybko biegniemy, mega szybko, no. E, dobra, przestać. Kupujemy brm, brm, pap, patapim. Jesteśmy brm, brm, patapimem. Co to jest? Dobra, szybko. Biegniemy sobie teraz tutaj. Możemy kliknąć kolejnego rebirfa. I sobie teraz będziemy biegać. Widzowie! Mamy już dwa miliony mocy! Możemy wreszcie pójść, zrobić ten wyścig. Możemy sobie też obrócić. I możemy w końcu chyba wygrać ten wyścig, więc fajnie. Yy, mamy dużo, dużo szans. Mamy naprawdę wielkie szanse, że wielką szansę, żeby to wygrać, nie? Chociaż nie wiem, w sumie na razie się rozpędzamy, co nie? No i co? Ten wskaźnik jakby nie idzie dalej. No nie gadaj, że już się nie, że wyżej, że już dalej nie będziemy biec. Że już jakby szybciej nie będziemy biec. Wiesz, ja jestem pierwszy w topce, a ktoś jest przede mną grubo. No, szybciej, szybciej widzę, musimy biec. Eee... O, fajnie, że nie jestem ostatni. Jestem drugi, fajnie. O, widzę kogoś. Widziałem chyba kogoś. O, jestem pierwszy. <laughs> Przytrz, idź naprzód. Aha. Jaki tralelo, tralala masywny. Eee, czekaj, co my możemy kupić? Nic. Jo, ej, dobra, teraz, teraz już mamy tego. Teraz już się rozpędzamy. Okej, muszę przytrzymać W, żeby ten wskaźnik szedł do góry bardziej. Żeby właśnie, żeśmy mieli więcej jakby szybkości. Jakby. No nie, chłop nie przegania. Będę pierwszy. Dobra.
Mamy już dwadzieścia wygranych. Kiedy ten wyścig się w ogóle skończy? Yy, minuta, dobra. dwadzieścia pięć! Jak my daleko jesteśmy już. Ej, ej, widzicie? Już mamy wskaźnik najdalej, jak to możliwe. Klops zero ciągle za mną biegnie. Jesteśmy już mega daleko. Patrzcie, zaraz będziemy mieli aż pięćset. pięćset aż dostaniemy za chwilkę. A, a może już dostaliśmy? Nie, jeszcze nie dostaliśmy. Bo to na koniec jest zawsze. Mhm. O, tutaj już widzicie? Mamy pięćset. O, skończył się wyścig. O, możemy mieć! Zbieramy na cappuccino assassino. Ja chcę to jajco. Otwieramy to jajco. Żółw morski, niezwykły. E, ja mam nadzieję, że jakby i tak to jest, że to jest mocne. Serio? Poważnie? dwieście osiemdziesiąt tylko. No dobra. Robimy wyścig. E, wyścig w to. A, już się zaczął. Fajnie po prostu. Biegniemy, może kogoś przegonimy za chwilkę. No. Jak się widzę, rozpędzimy do dwóch milionów stu czterdziestu tysięcy, to już będziemy wygranymi tak naprawdę. Będziemy tak zasuwać, widzicie, już zasuwamy mega szybko. O! Siema mordo! Jak go przegoniłem! Mam już dziesięć tysięcy tych kołków jakiś. Raczej się nie uda, ale na, fajnie by było, jakbyśmy do tysiąca jakby dobili, nie? Mamy! Rozpędziliśmy się do maksimum. Mega super.
Mamy piętnaście sekund. Czy się uda? Chyba nie. Przynajmniej stówkę, żebyśmy mieli jeszcze. No i koniec. Widok. E, dobra, widzę, zbieramy na Cappuccino Assassino. trzy, dwa, jeden. Lecimy. Rozpędzamy się. Biegniemy już coraz szybciej i szybciej. No, dawaj szybciej. Żebyśmy zdążyli pięć tysięcy mieć. Dawajcie, dawajcie. Na razie chyba nikt się nie ściga. Jesteśmy na pierwszym miejscu, widzowie. Super. No, jestem w ogóle na pierwszy w tabeli, więc wygraliśmy w ogóle grę. Super. Jak zasuwa ten brm brm patatim. Ty co jest? Odebraliśmy przed chwilą pięć, pięć pucharów, tych pięć zwycięstw, teraz dziesięć, teraz będzie dwadzieścia pięć. Za chwilkę będzie pięćdziesiąt. Za około pięć sekund będziemy mieli już pięć, pięćdziesiąt. No i już mamy. Ej, uda nam się chyba to tysiąc mieć. Ja chcę mieć y, tego Cappuccino Assassino. To jest nasz cel na dzisiaj, widzowie. No, chłop mnie powoli dogania, no. czterysta ma, ja mam trzydzieści pięć tysięcy, ale nie, no co tam. Raz mnie dogoni na pewno. Rozpędziliśmy się już do maksimum. Mamy pięćset, więc będziemy mieli tysiąc za chwilkę. Mamy tysiąc. Dobra, mamy to. Czy kupujemy masywnego tralala tralla? Dobra, kupujemy masywnego tralala tralla. Wyposażone. Tralalelo tralala. Cukierek. Dobra, widzowie, aury jakąś kupimy. Póki nie ma tego. Koru- korupcja. Czekaj, nie, bo to, to jest za robuxy.
Ej, ładne to jest mega. Co jest? No dobra. Co możemy tu jeszcze sobie przedmioty? O, dobra, weźmy wszystko w ogóle. To. A kupmy kolejny. A nie możemy. Dobra, no to. No to weźmy sobie tripi, tropi, tropa, tripa. Hop. Lecimy. Lecimy. Czy ktoś zaraz za- będzie startował? Chyba nie. Dobra, widzowie. E, klikamy W i przytrzymujemy i rozpędzamy się do dwóch milionów. Tak. Nadal jest... Nie jesteśmy już w topce? Tak nie może być, widzowie. Ale i tak zaraz będziemy najlepsi, jeśli chodzi o puchary, więc... Bo zaraz bo, bo możliwe, że za chwilkę będzie... Aha! dwadzieścia sekund, to myślałem, że będzie więcej tego. Dobra, biegamy, widzowie. Biegamy, widzowie. Yy... Musimy zdobyć przynajmniej cztery tysiące wygranych, żebyśmy mogli kupić Cappuccino Assassina! Mamy, widzowie, pięć tysięcy pucharków, więc możemy kupić Cappuccino Assassino. Mamy! Yy, czemu mi czapka wystaje? Dobra, ale nieważne. Mamy Cappuccino Assassino! Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Kubalacz Games. Bardzo by mi było miło, gdybyście zostawili subskrypcję z dzwoneczkiem oraz lajka. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się do następnego odcineczka. Na razie, pół!